Cześć, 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 z tej strony Gracjan. A tutaj jest taka piękna polna droga wśród kukurydzy. Po jednej stronie jest i po drugiej stronie jest piękna kukurydza. Także taka fajna jest właśnie tutaj droga. Droga przez kukurydzę. Taka piaszczysta droga, super fajna i kapitalna. O, piaszczysta droga. Idzie się po prostu piaskiem. Całkiem piaszczysta droga. I kukurydza piękna. Tutaj rośnie piękna kukurydza. Polna droga. Polna, polna, polna droga prowadzi przez kukurydzę. Obok, obok niej, po obu stronach rośnie kukurydza. Kukurydza, kukurydza. Polna, polna droga, piaszczysta. Piaszczysta droga, droga. Tak. Także super fajnie, no i kapitalnie. Tak więc, że taka właśnie tutaj droga fajna jest. A tam, a tam tak wygląda. Pod słońce ta droga tak wygląda. A tutaj droga pięknie idzie. Także taka fajna tutaj droga jest. Na razie, cześć, cześć, cześć.